All we need is somebody to lean on.
Kurwa mać, każdy mit jest pasuje, nawet mogę napisać, że twoja stara kurwa pije z Gomezem wieczorami kurwa w e, zawalonej wieży i sprawdzę, czy to jest mit. I sprawdzę, jeżeli pije, to potwierdzę, jeżeli nie pije, to obalę. To też kurwa może być mit. Ja pierdolę! <laughs> Kurwa, idioci! To też jest mit! Ale kurwa, twa ciapałowa, no... Em, teraz ktoś kurde zrobił jakiegoś klipa bez sensu. Wypierdalaj mi z tym klipem. Usuń.
Idź ro...
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Masz dla mnie.
W nowym.
Bez tego dziesięć minut rozpocznij ankietę. Okej, chyba starczy. Rozpocznij ankietę. Ankietę. Jest ankieta, kurwa, nie wkręcaj mnie. Dobra. Przecież powiedziałem wszystko, wypierdalaj stąd, nie chcę takich tu ludzi. Przecież kurwa, jak mam na YouTubie zrobić, skoro jesteśmy na Twitchu? Ja pierdolę. Jebane tuchedy z YouTube'a. A według e, podobno jest ankieta włączona. No co ja kliknąłem niechcący, kliknąłem akurat w ten.